Aha! Państwo Piesto kanał o przedsiębiorczości, biznesie, inwestowaniu i chodzeniu po lasach. Dzisiaj będziemy razem mówić z Agnieszką, która właśnie dochodzę do niej.
Dzień dobry.
O czym dzisiaj będziemy mówić?
O propozycji ministra finansów bodajże o nowym podatku od najmu mieszkań, więc chcieliśmy Wam e, omówić pokrótce ten temat i powiedzieć, jak będzie wyglądał rynek najmu e, w najbliższym czasie, więc mam nadzieję, że zostaniecie z nami. My idziemy e, swoją dróżką dalej, zostańcie z nami. Wczoraj, e, moi drodzy, pojawiła się informacja, oczywiście podlinkujemy Wam stosowne artykuły na temat tego, że minister bodajże finansów chce wprowadzić nowy podatek od najmu. E, czyli jeżeli wynajmujesz mieszkanie, będziesz miał nowy podatek. Uzasadnił to tym, że Polacy powinni bardziej interesować się rynkiem kapitałowym.
Tak, więc chcę, chcę zachęcić w ten sposób, rozumiecie? On chce zachęcić, żebyśmy zainteresowali się bardziej giełdą niż nieruchomościami i chce to zrobić w taki nieinwazyjny sposób stworzenia nowego podatku albo podniesienia aktualnego. Jeżeli ktoś nie będzie go płacił, to pójdzie do więzienia. I teraz aktualny podatek to jest osiem i pół procent przychodu, czyli jest ryczałtowy, prosty i w skali Europy niski. Nie najniższy, bo chyba jest, są jakieś dwa kraje, gdzie jest niższy, już teraz nie pamiętam, Irlandia, coś takiego, ale są dwa kraje, w których jest niższy podatek, a zdecydowana większość krajów ma dużo wyższy podatek od najmu.
Tak, moi drodzy, jako osoby, które swego czasu były mocno związane z światem inwestowania, ja pracowaliśmy w dużych korporacjach, ja w Towarzystwie Funduszy Inwestycyjnych, gdzie głównym przedmiotem, jak sama nazwa mówi, było inwestowanie w różne aktywa. E, tak, muszę Wam powiedzieć, że z doświadczenia naprawdę e, bardzo mało osób w Polsce wie, czym jest rynek kapitałowy. Bardzo mało osób też, mały procent Polaków inwestuje na rynku kapitałowym, dlatego że wymaga to dosyć specjalistycznej wiedzy. Czym są akcje, jak czytać sprawozdania finansowe. Nie oszukujmy się, nie każdy obywatel jest w stanie czytać sprawozdania finansowe spółek giełdowych albo komunikaty dotyczące tego, jak spółka będzie miała się w najbliższej przyszłości, czy kontrakt, który zawiera z jakimś innym podmiotem, będzie działać na jej korzyść, czy niekorzyść.
I w przeszłości było tak, że istniały towarzystwa funduszy inwestycyjnych, do których serdecznie wszystkich <laughs> zachęcano, znowu serdecznie, żeby inwestowali w te towarzystwa funduszy, w te ich fundusze właściwie, i powiększali te fundusze ich. I tak było na, w latach dwutysięcznych, że te fundusze osiągały bardzo wysokie stopy zwrotu w pewnym momencie. Wszyscy inwestowali. Wtedy nie było jeszcze mody na inwestowanie w nieruchomości, tylko w fundusze. I to się skończyło z dwa tysiące ósmym rokiem, kiedy wybuchł kryzys finansów światowy i to spowodowało, że te fundusze miały olbrzymie straty. Ja akurat wtedy miałem okazję pracować przy takich funduszach i wiem, jak to wyglądało. To znaczy, że te rentowności, jakie wykręcały te fundusze, były niskie. I różnica pomiędzy profesjonalnym inwestorem, takim zarządzającym funduszami, a właściwie losem, przypadkiem, była niewielka.
Tak, moi drodzy, ja też pamiętam ten czas, bo jesteśmy na rynku kapitałowym i rynku finansowym dosyć długo, bodajże już piętnaście lat i nastąpił wtedy bardzo duży odpływ środków z towarzystw funduszy inwestycyjnych i z samych funduszy. Jeżeli Parkiet, gazeta Parkiet udzielała takiego złoty portfel, zostawał przyznawany najlepszemu zarządzającemu funduszem inwestycyjnym, to często były fundusze, które osiągały stopę zwrotu około czterech do sześciu procent w skali roku. Więc sami widzicie, że to nie były zatrważające stopy zwrotu, a jednocześnie w tym samym czasie, mając możliwość oszczędzania czy jakiegoś innego lokowania środków, wiele osób decydowało się na to, żeby po prostu złożyć swoje środki w banku, bo lokaty bankowe oferowały około sześć procent i były obarczone mniejszym ryzykiem, mniejszymi opłatami okołotransakcyjnymi. Więc
I łatwiej było wypłacić te pieniądze, bo w niektórych przypadkach te fundusze ograniczały możliwość wypłaty środków w dowolnym momencie, no wiadomo.
tak, więc inwestowanie w fundusze inwestycyjne wiązało się oczywiście ze stratą, każdy był informowany o tym. Tak samo e, wiązało się z tym, że należy po, opłacić koszty transakcyjne, koszty przystąpienia do funduszu. Często to było około kilku procent, cztery nawet do sześciu procent od kwoty naszej inwestycji. Wewnętrznie fundusze inwestycyjne, tak bardzo pokrótce i oględnie mówiąc, też dzielą inwestorów na inwestorów takich profesjonalnych i nieprofesjonalnych. Czyli inwestorów, którzy są w stanie znieść większe ryzyko, którzy są w stanie zainwestować większe środki oraz tych mniej profesjonalnych. I teraz tutaj, moim zdaniem, tutaj minister z zapowiedzią tego podatku uderza w tych inwestorów mniej profesjonalnych. Czyli załóżmy, że jest osoba, która zdecydowała się kupić sobie jedno mieszkanie, może z myślą o swoich dzieciach, które chce wynajmować, a następnie zostanie dodatkowo opodatkowana przez właśnie takie nowe przepisy i siłą rzeczy nakłaniana do tego, żeby się zajmować rynkiem kapitałowym. Załóżmy, że jest to osoba, która no, ma swoją profesję, jest to, nie wiem, ktoś, kto pracuje jako dentysta, inżynier czy, czy informatyk, jeszcze ma do tego rodzinę. Moi drodzy, bądźmy szczerzy, taka osoba no, niekoniecznie ma czas na to, żeby zgłębiać raporty finansowe spółek giełdowych, czy zgłębiać to, który fundusz inwestycyjny akurat jest najlepszy dla niego. Więc moim zdaniem propozycja i uzasadnienie, jakie przygotowało ministerstwo, są szalenie nietrafione, żeby nie powiedzieć błędne. Bo nie oszukujmy się, nie każdy inwestor, który inwestuje w nieruchomości na najem przeznaczone, jest inwestorem, który będzie też mógł skutecznie inwestować w, na rynku kapitałowym.
To jest tak, że giełda dla amatora to będzie bardziej loteria niż, niż inwestowanie w nieruchomości.
Tak.
A to oznacza, że zachęcanie do tego to jest w pewnym sensie może nie wprowadzanie w błąd, ale w polskim prawie karnym taki przepis, który mówi, że niekorzystne dysponow- rozporządzanie czyimś majątkiem jest przestępstwem.
Rozporządzanie. Tak.
I teraz jeżeli ktoś próbuje was zachęcać do niekorzystnego rozporządzania waszym majątkiem, no to Oczywiście jako ustawodawca on nie jest przestępcą, ale z moralnego punktu widzenia to jest oczywiście złe zawsze i ja uważam, że nie powinno tak być, a już zwłaszcza w ten sposób nie powinien zachęcać, że podnosi podatek na najem, tylko mógłby na przykład obniżyć podatki związane z zyskami kapitałowymi, czyli podatek Belki.
Tak, jest to kolejny sposób na obciążenie tych, którzy starają się w jakiś sposób akumulować aktywa, oszczędzać. Natomiast nie jest to jak żadna zachęta dla inwestowania w polski rynek kapitałowy, bo moi drodzy, tutaj mamy pewną bolączkę, tutaj mamy bardzo mało środków, które wpływa na ten rynek kapitałowy i rządzący podejmują pierwsze, drugie, już kolejne ruchy, jakieś takie mniej czy bardziej dramatyczne, które mają tam stworzyć jakiś zastrzyk gotówki od obywateli, prawda? E, Więc to są takie ruchy szarpane.
Tak.
Wojna, żeby nie powiedzieć wojna podjazdowa z polskim obywatelem, który powinien trochę tych swoich oszczędności jednak wrzucić na giełdę. Naszym zdaniem to nie jest dobre rozwiązanie.
Musimy mówić o tym, jak kształtowało się to w przeszłości, bo takich zmian i zachęt już kilka było. Na przykład przecież były te pracownicze plany kapitałowe.
One funkcjonują do tej pory.
Funkcjonują, tak.
Funkcjonują, tak.
I pamiętam właśnie tę rozmowę, dyskusję na giełdzie, jak byłem i był panel dyskusyjny o tym, jak zachęcać ludzi do inwestowania na giełdzie. I jedyne rozwiązanie, jakie w ogóle padło na całej sali przez całą, po prostu, nie wiem, półtorej godziny dyskusji, to było, żeby zmusić pracodawców do tego, żeby płacili pieniądze na giełdę.
Zmuszać. Tak.
I to o dziwo zostało wprowadzone, czyli najgłupszy możliwy pomysł, brak jakiegokolwiek innego w głowie i to zostało wprowadzone. Więc ja nie jestem przeciwnikiem giełdy i ty chyba też nie.
Nie, akurat, akurat sami inwestujemy, natomiast zdajemy sobie sprawę, że to nie są nasze jakieś jedyne oszczędności.
Nie.
To są pieniądze, które możemy w każdej chwili stracić. Oczywiście staramy się wybrać spółki dywidendowe, staramy się wybrać spółki, które mają jak największe perspektywy rozwoju, które są stabilne na tym rynku. Natomiast e, mamy za sobą wiele lat doświadczenia pracy w instytucjach finansowych. Mamy za sobą doświadczenie pracy z doradcami inwestycyjnymi całkiem e, dobrymi. Daniel skończył kurs na maklera papierów wartościowych. Więc mamy doświadczenie, mamy takie minimum wiedzy potrzebne do tego, żeby skutecznie inwestować i inwestujemy przeważnie z zyskiem. Mieliśmy trzy lata pod rząd, w których wygenerowaliśmy zysk na naszym koncie maklerskim, ale zdarzył się też jeden rok, w którym odnieśliśmy niewielką stratę. Więc moi drodzy, my jesteśmy na to przygotowani, akurat tutaj przy tej małej stracie się nie zapłakaliśmy. Natomiast to są jakieś tam części naszych aktywów, jakieś środki, które sobie przeznaczamy po prostu na inwestycje.
Mhm.
Tak samo jak mamy portfel, czy to na jakichś kryptowalutach, ale główne nasze mm, aktywa są oczywiście ulokowane w nieruchomościach, bo mamy cały czas rosnący rynek nieruchomości i absolutnie, tak jak nie żałujemy niczego, że inwestowaliśmy przez tyle lat w nieruchomości, tak Edith Piaf mówiła, nie żałuję niczego. Inwestowaliśmy w nieruchomości, nieruchomości dalej są nośnikiem wartości pieniądza, są aktywem, które nie traci na wartości. Słowo komentarza, moi drodzy, ten spontaniczny film postanowiliśmy nagrać dla Was podczas spotkania zarządu, które odbywa się tutaj w trybie marszobiegu w lesie.
Musimy do, wrócić do spotkania zarządu właśnie.
Także e, trzymajcie się, to były nasze przemyślenia na temat propozycji zmian w przepisach e, i jeżeli jesteście ciekawi, co nas czeka, to oczywiście e, śledźcie ten kanał, będziemy informować Was o każdych e, zmianach w przepisach prawa, szczególnie prawa podatkowego i szczególnie tych, które dotyczą biznesu oraz dotyczą e, nieruchomości.
A jakie jest wasze zdanie na temat tych zmian, które zapowiedział minister walki z przedsiębiorczością?
Czy będziecie, tak, czy będziecie wyprzedawać nieruchomości, żeby przenieść całe swoje aktywa na rynek giełdowy?
Napiszcie w komentarzach.
Dajcie znać w komentarzach. Z niektórymi z Was widzimy się we wrześniu na naszych szkoleniach, a z pozostałymi widzimy się online jak zawsze. Do zobaczenia, cześć!
Cześć!